Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny w Gram w Szlam. Bardzo przepraszam za migotliwy i chybotający się obraz w menu głównym, ale najwidoczniej mam jakiś wadliwy kart, więc bez dalszych zapowiedzi przejdę bezpośrednio do gry. A grać dziś będziemy w coś, co nazywa się Super Power Rangers, a przynajmniej tak głosi naklejka na moim karcie. Nic wam o historii nie powiem, bo jak widzicie jest wszystko zapisane w krzakach. Natomiast oczom naszym ukazuje się Rita Repulsa, bodajże tak się nazywała, prowadząca jakąś nie wątpię interesującą rozmowę z, jak mniemam, Zordonem w czasach, gdy jeszcze nie był tylko głową w słoiku wypełnionym wodą. W trakcie rozmowy pokazuje się też żółty Power Rangers, który dostaje, strzelam, jakąś misję rozprawienia się ze wszystkimi przeciwnikami na planszy. Power Rangers jest chodzoną platformówko-strzelanką, w której naszym zadaniem jest oczywiście eksterminacja wszystkiego, co żyje i jest do nas wrogo nastawione, a także pokonanie całego zła w postaci na przykład pająków i węży, przynajmniej w pierwszym poziomie. Nie wiem dlaczego nie spotykamy podczas, podczas gry przeciwników, których widzieliśmy w serialu pod tytułem Power Rangers, emitowanym także w Polsce, takich jak na przykład kitowcy. No ale to już pytanie, które powinno być zadane projektantom gry. Co nie zmienia faktu, że jest to całkiem przyjemna produkcja. Sprawdzi się zarówno dla dzieci, jak i dla mniej wymagających, a bardziej zaawansowanych graczy. Kolory są ładne, animacja postaci jest e, przyjemna dla oka. E, no i doznania z tej rozgrywki są, są co najmniej przednie. Tutaj mamy takie drzwi do lasu, po wejściu do których pokazuje nam się ponownie Zordon, który zabiera nam blaster. I tak dzieje się w każdym etapie. W zamian za blaster dostajemy w założeniu broń, która e, dla danego Power Rangera będzie mocniejsza. W tym wypadku są to dwa sztyleciki i o ile faktycznie jakby zmniejszają one dystans w walce z normalnymi przeciwnikami, bo trzeba podejść do nich bliżej, żeby ich zabić, to w przypadku walk z bossami jest to duże ułatwienie. Niewątpliwie prościej jest pokonać jednego czy drugiego bossa za pomocą drugiej broni niż za pomocą podstawowego blastera.
Wkrótce zresztą zobaczycie, jak wygląda walka z ostatnim przeciwnikiem. Powiem jeszcze tylko tyle, że zbieramy po drodze kulki, które nie dają nam tylko energii, ale po zebraniu ich odpowiedniej ilości naszym oczom pokaże się animacja z jednym z Megazordów. Za momencik powinniście zobaczyć, jak to będzie wyglądało, bo o ile się nie mylę, przed ostatnim bossem będę miał jeszcze okazję zdobyć jedną kulkę. Jest to potrzebne w późniejszych poziomach gry. Jest i kulka, i oto wspomniana animacja. Każdy z Power Rangersów ma swojego Zorda. Jak mniemam, widząc na ekranie liczby, to prawdopodobnie jakieś dane o szybkości, ciężarze. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, bo nie jestem biegły w krzakach. Natomiast kolejne drzwi do lasu prowadzą nas już do ostatniego bossa, do bossa kończącego ten poziom, który wygląda jak lewitujący biały potwór. Ha. No i jak widzicie, dosyć nieźle e, likwiduje się go przy pomocy, przy pomocy szabelek, nie szabelek, tylko e, ostrzy, które dostaliśmy od Zordona. Troszeczkę trudniej jest, jeżeli e, musimy męczyć się z nim za pomocą słabszego blastera. Mm. Po przejściu bossa jeszcze będziemy mieli okazję zagrać w jedną z kilku minigierek, które przygotowali dla nas autorzy. Tak wygląda pokonanie bossa. Niestety nie wiem, co mówią postaci, co jest napisane, bo po raz kolejny podkreślam, nie jest to w żadnym znanym mi języku. Natomiast po raz kolejny widzimy Ritę Repulsę i tym razem Zielonego Wojownika i przechodzimy do minigierki na zakończenie, na zakończenie poziomu, w której to minigierce dwa Zordy grają w taką bardzo podstawową <laughs> odmianę jeszcze bardziej podstawowego Ponga. Jak widzicie, dwa razy już mi się nie udało odbić piłeczki, więc mam jeszcze tylko jedną szansę, aby przebić piłeczkę na stronę mojego przeciwnika, co też właśnie się stało i w ten oto sposób zakończyłem minigrę, po przejściu której przenosimy się do poziomu następnego. Ja już Wam tego nie pokażę, bo ogólny koncept gry, jak mniemam, zdążyliście już zobaczyć. I cóż, w każdym etapie będziemy grali innym Power Rangersem i każdy etap przyniesie wa-, nam, wam, grającym, całkiem sporą ilość zabawy. Jeżeli będziecie mieli okazję trafić gdzieś na kart z tą grą, to niewątpliwie mm, warto go kupić, bo gra się przednio. Ehm, tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku Kolektor Over.